Jesteśmy jak zawsze już od 7 lat, co roku. Jak widać, jak słychać, cały czas się dobrze bawimy. Non-stop jazda samochodami. Do tego strefa graffiti. W tym momencie otworzyliśmy naszą modelarnię lotniczą. Też chłopaki latają, jest naprawdę super. Mało tego, ostatnim rzutem na taśmę udało nam się zorganizować wszystkich z Łombola, z całej ekipy, która przyjeżdża do nas starymi samochodami, jeżdżą całą Polskę, później całą Europę objeżdżają z bardzo fajnymi charytatywnymi akcjami. To od nich dzisiaj mamy super fury, super tuning i bardzo, bardzo fajne w tamtych miejscach porozstawiane zabytkowe samochody. Oprócz tego bardzo Was też zapraszam na obejrzenie naszej renowatorni, naszych motocyklów. Naprawdę perełki piękne, polecam przyjść, obejrzeć, zobaczyć. Jeżeli ktoś z Was chce w jakikolwiek sposób czymś takim się bawić, zapraszamy na naszego Facebooka RC Monkeys, Modelarnia Dzierżoniów. Wtedy będziecie mogli zobaczyć, co tak naprawdę robimy na modelarni i w czym możemy Wam pomóc. Cały czas jest ich coraz więcej, non-stop mamy coraz więcej uczestników. Mało tego, coraz więcej mamy osób, które chcą z nami współpracować. I to jest najlepsze, naprawdę. Nasze miasto przechodzi wielką przemianę. Zauważam to, jak będzie dalej tak samo to wyglądało i szło, jak idzie w tym momencie. Myślę, że Dzierżoniów będzie całkiem innym miastem. Zobaczycie. Wiecie co, pieniądze nie są potrzebne duże. Duża to jest potrzebna pasja i to jest najważniejsze. Jak masz pasję i ludzi, którzy będą chcieli twoją pasję podzielić, na pewno dasz radę zrobić to, co chcesz. Co modelują? Szczerze, modelują wszystko. No nie mogę powiedzieć, co najlepiej. Każdy się czymś zajmuje. Mamy naprawdę renowatornie, motocykle, samoloty, samochody elektryczne, spalinowe. Mamy bardzo dużo ludzi, którzy przychodzą nas projektować. Cały czas drukarki 3D, non-stop zaczynają się projekty robić już naprawdę takie mocne i oficjalne. Do tego doszło miasto, mamy dużo projektów od miasta, więc naprawdę każdy przyjdzie, każdy coś zrobi. Nie ma jeden lubi to, lubi tamto. Działamy wszyscy razem w grupie dla jednej idei, ale zawsze przy swoim hobby. Średnia wieku mojej modelarni. 3-letnia, najmłodsza moja córka. Z chęcią przychodzi. Najstarszy 83-letni modelarz lotnictwa, pan Gabriel, który mnie bardzo dawno temu wkręcił w modelarstwo. On dzisiaj jest moim modelarzem. Największy zaszczyt. Taką mamy średnią wieku. Zapraszamy wszystkich w każdym wieku. W tym momencie cała nasza siedziba była szkoła numer 3. W tym momencie nowy budynek OPS-u. Tam są nasze, że tak powiem, włości. Tam jest nasz teren, tam jest nasza modelarnia. Zapraszam wszystkich w poniedziałki, środy i piątki między 17 a 20. Tam nas znajdziecie.